To wyznanie spadło na fanów jak grom z jasnego nieba. Wojciech Cugowski, artysta o jednym z najbardziej charakterystycznych głosów w Polsce, znany z elegancji, powściągliwości i ogromnej klasy, po latach milczenia ujawnił coś, czego nikt się nie spodziewał. W krótkim, ale wymownym wpisie w mediach społecznościowych przyznał, że jego serce znów jest zajęte. Wystarczyło jedno zdjęcie i kilka słów, by wstrząsnąć całym polskim showbiznesem. Nie wszystko w życiu da się zaśpiewać, niektóre uczucia trzeba po prostu przeżyć, napisał muzyk. Wojciech Cugowski, syn legendarnego Krzysztofa Cugowskiego i brat Piotra Cugowskiego, od lat budował wizerunek artysty skupionego wyłącznie na muzyce. Jego kariera to pasmo sukcesów, od współtworzenia zespołu Bracia po imponujące występy solowe. Nigdy nie zabiegał o medialny rozgłos, unikał skandali i plotek, a jego życie prywatne owiane było tajemnicą. Tym bardziej szokujące okazało się jego nagłe wyznanie, które złamało tę wieloletnią zasadę milczenia. Na zdjęciu, które w mgnieniu oka obiegło sieć, widać artystę uśmiechniętego, trzymającego za rękę tajemniczą kobietę. Ujęcie jest intymne, lecz eleganckie, bez przesady, bez inscenizacji, po prostu prawdziwe. Internauci nie potrzebowali więcej, by wybuchła fala emocji. To niemożliwe. Nie wierzę, że to Wojtek, wreszcie szczęśliwy, komentowali fani. Polskie media natychmiast podchwyciły temat. Portale informacyjne i serwisy plotkarskie w ciągu kilku godzin opublikowały dziesiątki artykułów, a nazwisko Cugowskiego znalazło się na czołówkach najpopularniejszych witryn. Wojciech Cugowski przerywa milczenie. Nowa miłość artysty wzbudza sensację. Syn legendy rocka wreszcie pokazał kobietę swojego życia, krzyczały nagłówki. W sieci rozpoczęła się gorąca dyskusja. Jedni gratulowali odwagi i cieszyli się szczęściem muzyka, inni dopytywali, kim jest kobieta, która zdobyła serce tak zamkniętego dotąd artysty. Czy to osoba z branży muzycznej, dziennikarka, a może ktoś zupełnie spoza świata show biznesu? Brak odpowiedzi tylko podsycał ciekawość. Wojciech, znany z chłodnego dystansu, tym razem nie uciekł od emocji. W wywiadzie dla jednego z tygodników powiedział krótko: nie chcę niczego ukrywać, bo prawdziwe uczucia nie potrzebują ciszy. To jedno zdanie wystarczyło, by Polska znów zaczęła o nim mówić. Tym razem nie jako o muzyku, lecz o mężczyźnie, który po latach samotności postanowił dać sobie drugą szansę. Internet płonie, a dziennikarze już zapowiadają kolejne odsłony tej historii. Jedno jest pewne, Wojciech Cugowski właśnie napisał najbardziej zaskakujący refren swojego życia, a jego echo rozbrzmiewa dziś w całym kraju. Wszystko zaczęło się od jednego zdjęcia, które w ciągu kilku godzin wstrząsnęło polskim internetem.
Wojciech Cugowski, artysta, którego nazwisko od lat kojarzone jest z klasą, spokojem i muzyczną tradycją, po raz pierwszy pozwolił fanom zajrzeć za kurtynę swojego prywatnego życia. Na fotografii opublikowanej w mediach społecznościowych widać go trzymającego za rękę kobietę o delikatnym uśmiechu, a pod zdjęciem widnieje podpis: Niektóre melodie gra się tylko we dwoje. To krótkie zdanie wystarczyło, by wywołać prawdziwe trzęsienie ziemi w polskim showbiznesie. Dla wielu był to moment symboliczny. Człowiek, który przez lata unikał medialnych skandali, unosił się ponad plotkami i chronił swoją prywatność jak najcenniejszy skarb, nagle otworzył się przed światem. W jednej chwili cała Polska zaczęła pytać, kim jest ta kobieta? Czy to miłość życia, czy tylko przelotny romans? Portale plotkarskie ruszyły do akcji, publikując kolejne zdjęcia, przypuszczenia, analizy. Niektóre źródła twierdzą, że para pojawiła się razem podczas jednego z koncertów charytatywnych w Warszawie, gdzie Wojciech występował jako gość specjalny. Świadkowie mówią, że artysta nie próbował ukrywać czułości. Trzymał partnerkę za rękę, uśmiechał się, a jego spojrzenie zdradzało coś, czego nie widziano u niego od lat – spokój i radość. Kiedy tylko zdjęcie trafiło do internetu, media zareagowały natychmiast. Nowa miłość Wojciecha Cugowskiego, grzmiały nagłówki. Syn legendy rocka nie jest już sam. Tajemnicza kobieta u boku artysty. Kim jest wybranka? Wystarczyło kilka godzin, by temat trafił do czołówki wiadomości rozrywkowych. Hasztagi Wojciech Cugowski, Nowa miłość i szok w showbiznesie zaczęły trendować w mediach społecznościowych. Publiczność zareagowała emocjonalnie. Jedni gratulowali, pisząc, że Wojciech wreszcie znalazł kogoś, kto wniósł światło do jego życia. Inni wyrażali zaskoczenie, że tak skromny i powściągliwy muzyk zdecydował się na tak otwarty gest. Ale pojawiły się też głosy sceptycyzmu. Niektórzy komentowali, że może to być część przygotowań do premiery nowego albumu, którego tematyka, jak wcześniej zapowiadał artysta, ma dotyczyć uczciwości, emocji i drugich szans. Środowisko artystyczne również nie pozostało obojętne. Piotr Cugowski, młodszy brat Wojciecha, odniósł się do sytuacji w sposób pełen ciepła i dyskrecji. Jeśli to prawdziwe szczęście, trzymam za was kciuki, napisał w jednym z komentarzy, zdobywając tysiące reakcji. Znani muzycy tacy jak Grzegorz Skawiński i Marek Piekarczyk chwalili jego odwagę i autentyczność. Miłość to najlepszy materiał na piosenkę. Jeśli inspiruje go tak silne uczucie, to możemy spodziewać się wyjątkowej muzyki, powiedział jeden z nich w wywiadzie dla Polsat News.
Jednocześnie tabloidy prześcigały się w próbach ustalenia tożsamości tajemniczej kobiety. Niektóre twierdziły, że to dziennikarka muzyczna, inne, że producentka filmowa, jeszcze inne, że osoba całkowicie spoza świata show biznesu, która przez przypadek poznała artystę na jednym z eventów branżowych. Każda z teorii dodawała tej historii nowego smaku. Reporterzy szybko przypomnieli sobie, że kilka miesięcy wcześniej Cugowski pojawił się w jednym z programów radiowych, gdzie w rozmowie o życiu prywatnym powiedział pół żartem, pół serio: czasem człowiek musi przestać grać dla innych i zagrać coś tylko dla siebie. Dziś te słowa nabierają zupełnie nowego znaczenia. Czy już wtedy wiedział, że w jego życiu pojawi się ktoś, kto sprawi, że przestanie ukrywać emocje? Reakcja prasy była natychmiastowa i szeroko zakrojona. Dziennikarze z Viva, Party i Plejada rozpoczęli śledztwo, publikując kolejne analizy, powołując się na anonimowe źródła i osoby z otoczenia artysty. Według jednego z informatorów nowa partnerka Wojciecha jest kobietą silną, niezależną, z pasją do muzyki, ale z dala od blasku fleszy. Właśnie ta dyskrecja paradoksalnie miała go do niej przyciągnąć. W sieci zaczęły pojawiać się także archiwalne nagrania i zdjęcia, które, zdaniem fanów, zdradzały pierwsze ślady ich relacji. Użytkownicy Reddita i Twittera analizowali koncertowe wideo, szukając momentów, w których Cugowski zerka w stronę publiczności z charakterystycznym uśmiechem. Już wtedy było widać, że coś się zmienia, pisał jeden z internautów. Z biegiem godzin historia przybierała coraz bardziej intensywny ton. Media zaczęły mówić o romansie, który przywrócił wiarę w szczerość w showbiznesie. Ale byli i tacy, którzy ostrzegali, że tak duże zainteresowanie może zaszkodzić świeżemu związkowi. Cugowski to artysta starej szkoły, który nigdy nie potrzebował skandali, by być w centrum uwagi. Oby ten raz nie był wyjątkiem, napisał felietonista jednego z portali kulturalnych. Jedno jest jednak pewne. Wojciech Cugowski, człowiek, który przez lata trzymał emocje w cieniu sceny, tym jednym gestem sprawił, że oczy całej Polski znów skierowały się na niego. I choć nie powiedział jeszcze ani słowa więcej, jego milczenie tylko dodaje tej historii napięcia. Bo dziś wszyscy chcą wiedzieć, kim jest kobieta, która sprawiła, że najbardziej powściągliwy artysta w kraju wreszcie pozwolił sobie na publiczne tak. Od momentu publikacji zdjęcia minęło zaledwie kilka dni, a historia Wojciecha Cugowskiego wciąż elektryzuje opinię publiczną. Każdy jego ruch, każde słowo, a nawet brak słów analizowane są przez fanów i media z chirurgiczną precyzją. Cisza artysty stała się częścią tej opowieści, bo w niej kryje się coś, co dla wielu jest bardziej wymowne niż jakiekolwiek oświadczenie.
Na koncertach fani zaczęli krzyczeć jego imię, a bilety na nadchodzące występy rozchodzą się szybciej niż zwykle. Publiczność przychodzi nie tylko po muzykę, lecz także po emocje, po obecność człowieka, który odważył się pokazać swoją wrażliwość. Niektórzy obserwatorzy mówią wręcz o efekcie Cugowskiego. Artyści, którzy dotąd chronili swoje życie prywatne, zaczynają mówić otwarcie o relacjach, uczuciach, słabościach. W jednym z programów rozrywkowych dziennikarka stwierdziła: Wojciech zrobił to, na co wielu muzyków nigdy się nie odważy, pokazał, że za głosem rocka kryje się serce. W internecie to zdanie rozeszło się jak iskra, zamieniając się w motto całej sytuacji. W międzyczasie pojawiły się kolejne szczegóły dotyczące jego relacji. Według informacji podanych przez magazyn Show, para miała spotkać się już ponad rok temu, lecz przez długi czas trzymali wszystko w tajemnicy. Dopiero teraz, gdy ich związek nabrał stabilności, zdecydowali się ujawnić prawdę. Znajomi Cugowskiego twierdzą, że nowa partnerka jest osobą spokojną, empatyczną, z artystycznym zacięciem, ale przede wszystkim kimś, kto przywrócił mu wiarę w ludzi po trudnych doświadczeniach z przeszłości. Reporterzy opisują tę relację jako to połączenie dwóch światów, muzyki i ciszy. Ona ma być dla niego oazą spokoju, a on dla niej inspiracją. Ich wspólne zdjęcia z małych wydarzeń muzycznych zaczynają pojawiać się w sieci. Ale widać na nich jedno – brak sztuczności. Nie ma pozowania, nie ma scenicznych masek. Jest naturalność, która kontrastuje z teatralnym światem show biznesu. To właśnie ten kontrast najbardziej fascynuje opinię publiczną. Jednocześnie fani przypominają, że Wojciech zawsze miał w sobie coś z poety. Jego teksty, pełne refleksji i melancholii, często dotykały tematów przemijania, utraty, ale też nadziei. Teraz te same słowa nabierają innego znaczenia. W jednym z ostatnich koncertów, podczas wykonania piosenki Nie bój się życia, artysta zatrzymał się na chwilę przed refrenem, uśmiechnął i spojrzał w stronę widowni. Publiczność zrozumiała bez słów. W świecie muzycznym zaczęły się spekulacje, że nowa miłość stanie się impulsem do stworzenia albumu innego niż wszystkie dotychczasowe. Bardziej osobistego, ciepłego, opartego na emocjach, które trudno nazwać, ale łatwo poczuć. Producenci już sugerują, że jeśli Cugowski zdecyduje się na taką formę powrotu, może to być jeden z najbardziej autentycznych projektów jego kariery. Tymczasem prasa kolorowa nie zwalnia tempa. Kolejne okładki z jego wizerunkiem pojawiają się niemal co tydzień, a tytuły artykułów nie pozostawiają wątpliwości.
Miłość, która rozgrzała Polskę. Cugowski w końcu odnalazł spokój, nowa kobieta, nowe życie, nowe brzmienie. Jednak mimo medialnego szumu artysta pozostaje wierny sobie. Nie reaguje na plotki, nie komentuje sensacyjnych doniesień. W jednym z ostatnich postów napisał tylko: nie da się śpiewać o miłości, nie czując jej naprawdę. To zdanie zdobyło tysiące serduszek, bo trafiło prosto w emocje fanów. Jego bliscy twierdzą, że Wojciech od dawna potrzebował właśnie takiego momentu, niespektakularnego powrotu, ale małego, cichego przełomu, życia, w którym może być po prostu człowiekiem, a nie symbolem sceny rockowej. I może dlatego ta historia budzi tak wiele emocji, bo pokazuje, że nawet ci, którzy żyją w blasku reflektorów, wciąż marzą o tym samym, o prostym szczęściu. Dla niektórych to tylko romans, dla innych manifest odwagi. Jedno jest jednak pewne, ta historia dopiero się zaczyna. I nawet jeśli Wojciech Cugowski nie wypowiedział jeszcze wszystkich słów, które chcielibyśmy usłyszeć, to jego cisza opowiada więcej niż 1000 wywiadów. W kolejnych dniach historia Wojciecha Cugowskiego zaczęła nabierać jeszcze bardziej osobistego tonu. Media, które początkowo traktowały jego wyznanie jako sensację, teraz zaczęły opisywać je z większym zrozumieniem, dostrzegając w tym coś więcej niż tylko głośny romans. Coraz częściej mówiono o przemianie artysty, o człowieku, który po latach życia w cieniu własnych dźwięków wreszcie odnalazł rytm serca. W wywiadach z jego przyjaciółmi pojawiały się wspomnienia o dawnym Wojciechu, skupionym, zdystansowanym, a momentami samotnym. Dziś, jak mówią, jest inny, pogodniejszy, bardziej otwarty, jakby zrzucił ciężar, który nosił od lat. Jego nowa partnerka, choć nadal pozostaje w dużej mierze anonimowa, zaczęła być postrzegana przez opinię publiczną nie jako zagrożenie dla jego prywatności, ale jako osoba, która przywróciła mu równowagę. Widać to nawet w jego muzyce. Podczas ostatnich występów głos Cugowskiego brzmi cieplej, bardziej miękko, a w jego oczach pojawił się błysk, którego fani nie widzieli od dekady. W komentarzach pod filmami koncertowymi ludzie piszą: tak śpiewa tylko ktoś, kto naprawdę kocha. W międzyczasie w prasie zaczęły pojawiać się sugestie, że ta historia miłosna może być także początkiem nowego etapu artystycznego. Niektórzy producenci mówią wręcz o odrodzeniu emocjonalnym Cugowskiego, o artystach, którzy po latach milczenia wracają silniejsi, bo zrozumieli, że sztuka bez uczuć nie ma sensu. Jego nazwisko znów zaczęło przyciągać uwagę, ale tym razem w inny sposób. Nie przez sławę, lecz przez autentyczność. Choć nie brakuje wątpliwości i teorii spiskowych, sam Wojciech pozostaje wierny swojemu spokojowi. Nie szuka fleszy, nie komentuje plotek.
Gdy ostatnio pojawił się publicznie, miał na sobie prostą koszulę i uśmiech, który mówił wszystko. Gdy dziennikarz zapytał, czy to prawda, że miłość odmieniła jego życie, odpowiedział tylko: Nie odmieniła, po prostu przypomniała mi, kim jestem. To zdanie krótkie, ale pełne mocy, stało się wiralem. Widać, że ta historia poruszyła ludzi, bo opowiada o czymś, co każdy z nas rozumie, o pragnieniu bliskości, o potrzebie spokoju, o tym, że nawet najcichsi potrafią krzyczeć, gdy wreszcie odnajdą coś prawdziwego. I choć wszyscy czekają na kolejne wywiady, nowe szczegóły i fotografie, Wojciech